Cześć, w tym tutorialu nauczę Cię, jak zagrać piosenkę artysty Fismoll o nazwie Let's Play Birds. Jak widzisz, do piosenki potrzebujemy kapodastra na drugim progu. Piosenka leci tak jak, tak jak pokazałem, to był wstęp do tej piosenki, również refren i również zwrotka. Także no nie jest to piosenka trudna, ale ma troszkę taki, taki ciekawy rytm. Ok, a więc akordy idą w ten sposób. Najpierw jest akord e moll siedem. Gramy go w ten sposób, że mm, struna E jest pusta, struna H jest na trzecim progu, licząc oczywiście od, od kapodastra, czyli bez kapodastra będzie to piąty próg, a z kapodastrem będzie to trzeci próg. Następnie struna G pusta, struna D na drugim progu i struny A i E nie gramy, czyli wyższych strun, bardziej basowych nie gramy. Wychodzi nam coś takiego. Następny akord G-dur na H. Gramy w ten sposób, że tak samo jak akord e moll siedem, tylko że puszczamy palec wskazujący i kładziemy go dosłownie strunę wyżej, czyli na strunie A. Struna D pozostaje pusta. Coś takiego nam wyjdzie. I oczywiście struna E też pusta. Struny E górnej nie gramy, basowej nie gramy jej. I następnie akord C-dur dziewięć. Gramy go w ten sposób, że trzymając akord G-dur na H, poprzedni akord, palec wskazujący powraca na swoją poprzednią pozycję, czyli strunę niżej, a na strunę A dochodzi palec, palec środkowy na trzecim progu. Coś takiego. No i akord A moll siedem to wiadomo, jak zwykły A moll, tylko że puszczamy palec y, serdeczny. Coś takiego nam wychodzi. Mm, ok, więc y, rytm. Y, teraz zajmiemy się rytmem. Y, jak być może już zauważyłeś bądź zauważyłaś, artysta, który gra tą piosenkę, stosuje tłumienie strun. Y, jak to uzyskać? Mm, bardzo prosto, kładziemy tą część y, ręki tutaj, y, na pozycji, gdzie są, gdzie się zaczynają struny. Y, I im bardziej przesuwamy rękę w tą stronę, tym bardziej struny są tłumione. Pokażę na przykładzie struny E, najgrubszej.
No działa to w ten sposób, możesz sobie sam bądź sama spróbować. I teraz jak to wykorzystać? Po prostu kładziemy tą rękę i tutaj operujemy kostką, prawda? Ym, najlepiej jest właśnie tą piosenkę zagrać kostką, yy, a nie, a nie samymi palcami. Po prostu lepiej to wybrzmi, kiedy tłumimy struny, tak moim zdaniem. Ym, ok, więc teraz przejdźmy do rytmu. Ym, rytm jest ten sam zarówno w zwrotce, jak i w refrenie. Ym, zaczyna się on od uderzenia najpierw struny D, następnie uderzamy wszystkie struny. Coś takiego. I teraz to drugie uderzenie też jest tłumione. Tylko że nie jest to coś takiego, że nie odrywamy ręki, tylko właśnie odrywamy i tłumimy w tym samym czasie. No i następne, co, co gramy w tym rytmie, czyli właśnie granie struny G. Pustej struny G, dwa razy ją gramy. Pomiędzy tymi dwoma uderzeniami pustej struny G dodajemy taki efekt perkusyjny, czyli uderzenie po prostu ręką w struny. Coś takiego. Strunę G gramy od dołu, czyli w, ten, w tą stronę. W tą stronę. Natomiast strunę D i wszystkie struny, tak jak pokazałem, gramy w dół. Czyli wynika to z tego, że jest to po prostu łatwiejsze, kiedy weźmiemy pod uwagę rytm, bo ręka chodzi w ten sposób, żebyśmy musieli zagrać to y, strunę G też od dołu, y, znaczy też do dołu, byłoby to po prostu lepiej jest właśnie zagrać to, wtedy taki flow się zachowuje, co nie? Ok, więc mamy, mamy nasz rytm. Następnie, kiedy przechodzimy do następnych akordów, czyli do G na H, zmienia się tylko pierwsza struna. Czyli pierwsza struna to już nie jest struna D, tylko struna A. Wszystko inne pozostaje takie samo, też uderzamy strunę G. Następnie akord C. Też to samo. Aha, jeszcze w akordzie C mamy coś takiego, że yy, mm, puszczamy i dodajemy yy, palec wskazujący. Czyli pozycja wyjściowa jest bez tego palca, a następnie po uderzeniu wszystkich strun, czyli po tym, dodajemy ten palec. Coś takiego nam wyjdzie. Natomiast drugi przebieg akordu C, bo mamy dwa przebiegi tego akordu, mamy Właśnie ten drugi przebieg, który teraz pokazałem, to jest coś takiego, że po prostu mm, robimy to samo, ale teraz zmienia się troszkę y, to, co zrobimy, ponieważ y, nie, nie gramy już tylko struny G, ale gramy najpierw strunę A, a potem strunę G. Coś takiego. Yy, najpierw sama struna A, wszystkie struny. Puszczamy palec wskazujący i struna G. I tyle. No i pomiędzy tymi strunami A i G jest ten efekt perkusyjny. W taki sposób to brzmi. I teraz następna rzecz. Pomiędzy zwrotką a refrenem jest troszkę taka zmiana, zmiana akordów. Dochodzi właśnie ten akord A-moll. Ja najpierw zagram, o co chodzi, czyli i uwaga, coś takiego. Czyli tak to wygląda. Teraz rytm pozostaje dokładnie ten sam. Też w akordzie A-moll uderzamy najpierw w strunę A, potem wszystkie struny i też strunę G. Potem mm, akord G na H i akord C, ten sam co znamy już, też tym palcem dodawanym. No a potem puszczamy akord C-dur po prostu. Nic prostszego. Możesz tutaj dodać właśnie mały palec na, na trzecim progu struny naj, najwyższej E. I potem mamy refren. Potem już mamy takie już normalne akordy. Najpierw jest to akord e-moll siedem, który gramy po prostu w taki sposób, że mamy normalny akord e-moll i palec serdeczny kładziemy na trzecim progu struny H, a palec mały na trzecim progu struny E, najcieńszej. Coś takiego nam wychodzi. Bardzo ładny akord. E, następnie G na H, to ten sam, tylko że z dodanym małym palcem na trzecim progu struny najcieńszej E. No i C dur dziewięć to też już na pewno znasz, że dodajemy ten sam co ten, tylko właśnie dodajemy trzeci palec mały, palec mały na trzecim progu struny E najcieńszej. Coś Takiego. No i, i tutaj rytm się zmienia o tyle, że w akordzie e-moll pierwszą strunę, który, którą uderzamy, jest nie struna D, tak jak, tak jak to było wcześniej, tylko struna E, najgrubsza. No i teraz jest bardzo taka ciekawa rzecz. Pomiędzy pierwszym refrenem a drugą zwrotką mamy taki, taką mini solówkę. Coś takiego. Ok, więc spróbujemy nauczyć się tej solówki. Ym, najpierw y, kładziemy y, palec wskazujący na drugim progu struny G, czyli trzeciej struny od, patrząc od tej strony. Potem kładziemy palec serdeczny na czwartym progu. Potem go puszczamy. Potem puszczamy też palec wskazujący. I dajemy palec serdeczny na czwartym progu, ale struny D. No i struna E najgrubsza. Tak to wygląda. I teraz jak zrobić, żeby to tak szybko było? No to już jest taka cięższa technika. Polega to na tym, że musimy właśnie uderzyć ten palec wskazujący i teraz ten palec serdeczny dodać go be, bez użycia prawej ręki. Nie trzymam w ogóle prawej ręki, a i tak dodaję. Musisz po prostu uderzyć palcem serdecznym w ten czwarty próg struny G. Wtedy to wyda dźwięk. Kiedy już się tego nauczysz, to tuż po tym puszczasz ten palec. Czyli robimy coś takiego. Polega to na tym, że no musisz puścić palec po prostu, tylko nie w ten sposób, że puszczasz go do góry, bo wtedy po prostu nie wydobywasz dźwięku, tylko puszczasz go jakby na dół, w tą stronę. Tylko musisz wtedy y, tym palcem wskazującym jakby tłumić tą strunę niżej, żeby ona nie zabrzmiała. Następnie robimy to samo z palcem wskazującym. No i następnie już y, ostatnia to trudna rzecz, dajemy palec serdeczny na czwartym progu struny D. I to też robimy w taki sposób, że nie używamy w ogóle prawej ręki, prawej ręki, tylko dodajemy go po prostu. Tak to powinno zabrzmieć. No i potem cały akord e-moll. No i to w sumie cała piosenka. Życzę powodzenia w nauce. No i cześć.